Dublin. Piękny stary kościół. Teraz zobaczcie, co tutaj jest u góry na kalenicy. Przypuszczam, że to ma odstraszać ptaki. Nie mają tam siadać i po prostu robić tego, co ptaki lubią robić. Ale zobaczcie, jak to jest kunsztownie zrobione. Nie są to byle jakie kolce. Chyba że pełni to inną funkcję. Może znowu się czegoś od Was nauczę, może znowu się czegoś dowiem. A tak to wygląda. Proszę. W całości. Oczywiście płytka na dachu. A tu inne dachy w okolicy, gdzie można zobaczyć i eternit, i blachę, i poliwęglan, i płytkę ceramiczną, i płytkę włóknocementową. Także takie oto tutaj miejscowa. Pozdrawiam serdecznie z Dublina. Cześć.